Cześć drodzy. W ostatnim filmiku wspomniałam, że 70% naszej komunikacji to jest przekaz niewerbalny. A wczoraj czytałam, że nawet 80%. I myślę, że ciekawie będzie się z Wami podzielić chociaż fragmentem wiedzy, którą mam na ten temat, na temat elementów, które składają się na ten przekaz niewerbalny. I z racji tego, że dzisiaj jest szaro, buro i ponuro, zacznijmy od kolorów. Kolory, moi drodzy, czy zdajecie sobie sprawę, jak bardzo wpływają na nasz odbiór rzeczywistości? Czy to, co zakładacie na co dzień, przypadkiem nie odzwierciedla waszego nastroju? Na przykład moja szarość dzisiaj jest podyktowana tym, że ja potrzebuję dzisiaj spokoju i wyciszenia. I ta bluza mi to daje. Poza tym jest mięciutka. <laughs> Dobrze, wracając do tematu. Słuchajcie, w biznesie granat, wiodący kolor. Dlaczego? Ponieważ odcienie błękitu, granatu wzbudzają nasze zaufanie. I firmy doskonale to wiedzą, wykorzystując niebieski w swoich logo. Czerwień, kontrowersyjny temat. Z jednej strony atrybut władzy, ale myślę, że z tą czerwienią nie ma co przesadzać. Ponieważ jeżeli kobieta założy na siebie czerwoną bluzkę, czerwoną sukienkę, jest postrzegana przez mężczyzn jako bardziej otwarta do nawiązania relacji, niekoniecznie biznesowej. Z drugiej strony, drogie panie, podobno jak nosimy czerwień, mężczyźni więcej nam powiedzą. Róż. Róż sam w sobie, uwielbiany przez dzieci i dorosłych, jest kolorem, który powoduje obniżenie agresji i też wywołuje takie instynkty opieki w nas. Zieleń sama w sobie nas uspokaja, dlatego w wielu bankach jest zieleń na ścianach albo jest bardzo dużo roślin. Uspokaja nas i powoduje, że czujemy się bezpieczni. Są kolory energetyzujące, takie jak pomarańcz, które po prostu emanują tą energią do świata. Żółć daje radość. Jeżeli widzicie osobę ubraną na żółto, rzadko się to zdarza, na pewno wywołuje to uśmiech na waszej twarzy. Także kolory, moi drodzy, bardzo polecam pomyśleć sobie o tym w te szare dni. Jak je odbieracie, jak na nie reagujecie. I jak bardzo możemy sobie pomóc kolorami, szczególnie jesienią i zimą. Trzymajcie się ciepło.